Władze Jawora chcą włączenia ponad 327 hektarów do Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Podczas kwietniowej sesji Rady Miejskiej radni podjęli uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na włączenie do Legnickiej Strefy nieruchomości położonych na terenie gminy Jawor. Właścicielem terenów jest Agencja Nieruchomości Rolnych, a uchwała podjęta przez radnych Jawora to pierwszy krok w kierunku rozszerzenia Legnickiej Strefy i utworzenia podstrefy na terenie Jawora.
Jako miasto chcemy, aby Jawor przyłączył się już do drugiej strefy ekonomicznej. Tym razem chodzi o strefę legnicką. Mamy dodatkowe tereny, które musimy wykorzystać. To są tereny bardzo dobrze zlokalizowane, blisko autostrady A4 oraz drogi S3. To już dzisiaj wiemy. My jako miasto musimy wykonać zadanie domowe. Przygotować się po to, aby inwestor mógł u nas znaleźć najlepsze lokalizacje, na najlepszą ziemię pod inwestycje. I to ze strony miasta od samego początku, od grudnia czynimy i to jest jeden z pierwszych kroków.
Zadowolenia z decyzji radnych nie kryje Rafał Jurkowlaniec, prezes Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
Myślę, że to bardzo dobry pomysł. Cieszę się, że władze Jawora myślą perspektywicznie i już dzisiaj przygotowują się na pozyskanie inwestorów w związku z budową trasy S3. Ta trasa w sposób diametralny zmieni sytuację gospodarczą tej części Dolnego Śląska, ponieważ Jawor z miejscowości, która była położona nieco na uboczu, będzie fantastycznym terenem, który będzie w zasadzie u zbiegu kluczowych arterii komunikacyjnych regionu. Z jednej strony S3, czyli zupełnie nowa jakość na mapie Polski, doskonałe połączenie z portami morskimi w Szczecinie i Świnoujściu. Z drugiej strony bardzo szybki dojazd do Czech i do południowej Europy i w dużej bliskości węzeł z autostradą A4. Także na pewno wielkie możliwości dla miasta, bardzo dobra oferta dla inwestorów i ogromne możliwości rozwoju dla miasta.
Jawor od kilkunastu lat ma tereny w Kamiennogórskiej Strefie Ekonomicznej, lecz z braku drogi dojazdowej do nich strefa jest jak na razie niezagospodarowana.
Faktycznie blisko od 15 lat jesteśmy w strefie kamiennogórskiej. Tam się nie pojawił inwestor z tego powodu, że nie było drogi dojazdowej. I mam nadzieję, że uda nam się jeszcze w tym roku zażegnać tą sytuację i spowodować, że ta droga dojazdowa od ulicy Wrocławskiej do strefy kamiennogórskiej powstanie. To oznacza wprost, że wtedy inwestor będzie mógł uzyskać tak naprawdę zaproszenie do inwestowania. Dzisiaj bez drogi dojazdowej tak naprawdę ta strefa jest martwa i stąd są te nasze prace. Jeśli chodzi o Legnicką, to tylko dobrze, ponieważ Jawor będzie miał dwie strefy ekonomiczne, co znacznie poszerzy atrakcyjność inwestowania.
Dodać należy, że w lutym bieżącego roku Legnicka Specjalna Strefa Ekonomiczna zainaugurowała rozwój projektu S3 Drogą Wielkich Możliwości. Ministerstwo Gospodarki, Specjalne Strefy Ekonomiczne i samorządy Polski Zachodniej połączyły siły w celu stworzenia obszaru aktywności inwestycyjnej w pasie powstałej i projektowanej drogi ekspresowej S3.
Na terenie Legnicy, Głogowa, ale także na terenie całej drogi aż do Bolkowa, czyli drogi S3, postanowiliśmy zrobić największy w Polsce system inwestycyjny, który pomoże gminom, wszystkim gminom w pasie naokoło nowej S3 stworzyć lepsze warunki do przyciągania przedsiębiorstw, tak żeby więcej miejsc pracy powstawało tutaj na tym terenie. Tych przedsiębiorców chcemy pozyskiwać z jednej strony z zagranicy, ale tak naprawdę najważniejsi dla nas to są przedsiębiorcy, którzy są na terenie Dolnego Śląska, chcą się rozwijać i tak na przykład w dużych miastach już by na przykład nie chcieli, bo są za wysokie koszty, chcieliby się przenieść gdzieś, gdzie ta działalność będzie mniej kosztochłonna. I takim pasem naokoło S3 dzięki temu tworzymy infrastrukturę dla przedsiębiorstw, które są lokalne, ale postanawiają się rozwijać. I tu będziemy pracowali z przedsiębiorstwami, a także będziemy pracowali ze wszystkimi gminami wzdłuż trasy S3. I także dzięki temu będziemy zawiązywali porozumienia, między innymi także będziemy zawiązywali porozumienie z Jaworem, z panem burmistrzem rozmawialiśmy już, pan burmistrz jest bardzo zainteresowany i ma też bardzo konstruktywne propozycje, jak zaistnieć w tym ogromnym projekcie gospodarczym, który także będzie miał działalność wspierania innowacji w przedsiębiorstwach.
Wzdłuż tej drogi, tak jak to się dzieje na zachodzie, mają szansę inwestować firmy, ponieważ dzisiaj jednym z takich większych wyznaczników ekonomicznych jest po prostu logistyka, połączenia logistyczne. Ta strefa, o której mówimy o tym projekcie, będzie w niedalekiej odległości od autostrady A4, to jest zaledwie 7 km i wprost planowana droga S3 będzie wchodziła w jej obszar, więc stąd mówimy o fantastycznym położeniu tej strefy w naszym mieście. My dzisiaj jako władze miasta musimy wykonać podstawowe zadanie, dać szansę inwestorowi zainwestować i to właśnie czynimy.
Burmistrz Emilian Bera wiąże duże nadzieje na rozwój miasta dzięki decyzji radnych o przyłączeniu gruntów do specjalnej strefy ekonomicznej w Legnicy.
Bardzo dziękuję tym samym radnym za bardzo dobrą postawę, za to, że poparli ten projekt utworzenia Legnickiej Strefy Ekonomicznej na tych terenach. To jest bardzo rozważne i tak naprawdę wspierające całe miasto na najbliższe lata. My dzisiaj musimy się przygotować do tego, aby ten inwestor mógł się tam pojawić. To, czy on się pojawi, czy nie, będzie zależało od tego, jaką my ofertę przygotujemy. Dzisiaj chcemy przygotować dobrą ofertę i dlatego ta propozycja utworzenia strefy w tym miejscu.